Witam się z Wami serdecznie i zapraszam na haul ubraniowy. Ostatnimi czasy pobuszowałam trochę po wyprzedażach. Udało mi się dorwać parę fajnych rzeczy, nawet dwie pary butów i jedną torebkę. No jest tego naprawdę całkiem sporo jak na mnie, więc chętnie się z Wami dzisiaj podzielę. Może kogoś zainspiruję, może się coś komuś spodoba, więc zapraszam do oglądania i żeby nie przedłużać, zaczynajmy od początku. Chciałabym Wam też pokazać, jak te ubrania wyglądają na mnie. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś się postaram, żeby jakoś to zademonstrować. Zaczynamy. Pierwsza z rzeczy to taka sukieneczka. Ona jest raczej w wersji mini. Bardzo mi się podoba to przejście ombre. O ile z tymi takimi typowo mieszanymi kolorami, które były dosyć mocno modne w tym sezonie, no nie potrafiłam się odnaleźć, mimo że mierzyłam ich kilka. Tak w tej się czuję bardzo fajnie. Z racji tego, że dół ma jaśniejszy, też bardzo ładnie podkreśla opaleniznę na nogach. Kolejna sukieneczka, ona w ogóle kosztowała jakieś szalone 90 koron, więc naprawdę super cena. Biała jest marszczona, więc ładnie będzie nam tutaj maskowała wszelkie niedoskonałości. I jest też taka ażurkowa, więc bardzo fajna na lato. Jedyne co to te ramionczka są takie dosyć cienkie, powiedziałabym, że takie stanikowe, ale myślę, że będzie to ok wyglądać. I tutaj z przodu ma jeszcze taką słodziutką kokardkę. Następna sukienka jest to już typowo sukienka plażowa. W takim kaki kolorze. Ona jest ażurkowa, więc będzie świetna na wszelkiego rodzaju kostiumy kąpielowe, gdzieś tak, żeby przywdziać na plażę. Myślę, że będzie robić robotę. Kolejna sukieneczka. Tutaj już mamy taką długość do połowy łydki. Tył jest ciut bardziej wycięty niż przód, ale ma bardzo ładny taki, powiedziałabym, beżowo-szary kolor albo chłodny beż, jak to woli.
I już chyba ostatnia z sukieneczek, przynajmniej z H&M-u. Niby mała czarna, ale tutaj robotę robi nam dekolt. Tu mamy wyciętą dziurę i na dekolcie takie kamyczki ze złotymi dodatkami. W zasadzie tutaj ta metalowa część jest złota i prześlicznie to wygląda. Coś, co kupiłam pierwszy raz w życiu, więc swój pierwszy chyba crop top. Nie wiem, czy ja będę w tym chodzić, czy się będę dobrze w tym czuć, ale chciałam spróbować. On był też super tani, bo kosztował 30 koron, więc zobaczymy. Beżowy, w ogóle bardzo dużo beżowych, brązowych rzeczy tutaj mam, co jest takim dosyć zaskoczeniem jak dla mnie, więc kolejna rzecz to szara bluza. Taki zwyklaczek Paris, myślę, że będzie świetny na szybkie wyjścia gdzieś do samolotu. Ja bardzo lubię takie komfortowe bluzy. Ona też jest taka dosyć fajna, mięsista, więc myślę, że będzie ciepła. Szary, uniwersalny, tylko napis, ale on też jest biały, więc myślę, że do większości rzeczy będzie pasował. Wiecie, potargane dżinsy, trampeczki i lecimy w miasto. Tutaj już robi się nieco poważniej, bo dorwałam marynarkę. Wprawdzie ona jest w rozmiarze XS. Bałam się, że będzie mała, ale jest taka w sam raz. Bardzo fajne jest to, że ona ma już tutaj te rękawki takie troszkę przymarszczone i one są 3/4. Do tego mamy kieszonki, które nie są kieszonkami niestety. No i ten kolor ma bardzo, bardzo ładny. Teraz troszkę szaleństwa, proszę Państwa. Przepiękna spódniczka w wzór cytryn. Myślę, że na wakacje będzie jak znalazł. Jest trochę krótka, nie powiem, że nie, ale myślę, że na wakacje, wiecie, no. Gdzieś tam na jakieś spacerki po plaży, dlaczego nie? I tutaj mamy body w przepięknym śmietankowym kolorze i ono też przód ma bardziej zabudowany, tył jest generalnie troszeczkę bardziej wycięty, czy zabudowany, po prostu przód jest mniej wycięty niż tył, nie jest to znaczna różnica, ale jakaś tam delikatna jest. Z racji tego, że jest to body, będzie super, bo nic nam tam nie będzie wychodziło, możemy w tym sobie komfortowo gdzieś wyjść. I taka basicowa koszuleczka z grafiką jabłuszka. Taki zwykły top, nic specjalnego, ale takie topy zawsze świetnie się prezentują z jeansami i z trampkami, więc ja jestem na taki jak najbardziej. Tu są dwie rzeczy. Ja je kupiłam osobno, nieświadoma tego, że w zasadzie tworzą komplet, bo bluzę dorwałam w jednym H&M-ie, a spodnie kupiłam w drugim H&M-ie. I tak nieświadomie mam kompletny dres, też w przepięknym beżowym kolorze, sznureczki zakończone metalowymi skówkami. I do tego, tak jak mówiłam, mamy spodnie dresowe. Spodnie są na gumkę, z boku mają kieszonki. Te ściągacze są tylko takie dosyć wąskie, szkoda, że one nie są szersze, ale będą ok. Myślę, że na jakieś takie latanie na co dzień, na podróż samolotem bardzo polecam dresy. To tyle z H&M-u. Mamy tutaj jeszcze... A nie, jeszcze mamy tutaj coś. Tak. Jeszcze mamy spodenki. Takie również zwykłe, beżowe. Do tego na przykład ten śmietankowy top. Nawet mogę zarzucić na to tą marynarkę i stylizacja gotowa letnia. Niby elegancka, niby nie. Można do tego spokojnie ubrać trampki, a można ubrać szpilki i wyjść na miasto, więc tak się to prezentuje. Kolejne spodenki to już takie zwykłe pudrowo-różowe, zdecydowanie bardziej na sportowo. One są bawełniane, to już raczej typowo do trampek. Udało mi się też w super cenie, bo za 120 koron dorwać leginsy na siłownię. Nigdy nie miałam nic sportowego z H&M-u. One są naprawdę bardzo rozciągliwe. Naprawdę bardzo, więc zobaczymy, jak się będzie w nich ćwiczyć. Kolor granatowy, dosyć uniwersalny. I już ostatnia rzecz z H&M-u to taka marszczona spódniczka. Ten materiał ma taką fakturę. O, nie wiem, czy to ładnie widać.
Te marszczenia, wiecie, marszczenia są zawsze fajne, bo one nam coś tam zamaskują. Nawet jeżeli gdzieś tam mamy parę centymetrów za dużo, takie marszczone spódnice bardzo ładnie nam to wszystko zamaskują i nikt się nie zorientuje, że coś tam nie gra. Jeszcze zanim buty, mam dwie rzeczy z... Nie, jedną rzecz z Only, a drugą z Cubusa. Z Only mam taką przepiękną granatową sukieneczkę. Ten print jest po prostu cudowny. Kwiatuszkowy. Ona ma takie kopertowe wiązanie tutaj i delikatną falbankę. Taka bardzo ładna kobieca. Jedna rzecz z Cubusa. Taki szalony neonkowy, limonkowy sweterek. Myślę, że na lato fajny. Wiadomo, czasem te letnie wieczory, u nas nawet w zasadzie letnie dni są chłodniejsze, więc trochę koloru w tej szafie nie zaszkodzi. Dobra, i zostały nam jeszcze dwie pary butów i torebka, więc zacznijmy od torebki. Torebka z Accessorize. Taka zwykła beżowa. Mi brakowało takiej torebki, ja mam same ciemne, chyba tylko jedną jasną mam, ale ona jest taka ala słomiana, więc kupiłam sobie taką beżową torebeczkę. Bardzo ładny ma tutaj paseczek na łańcuszku złotym, więc też fajnie się będzie mi komponowała z większością rzeczy. Ubolewam tylko nad tym, że nie jest on regulowany, ale no jest ok, można go też nosić sobie na dwa sposoby, tak dłuższa, tak krótsza. Możemy też ten łańcuszek schować do środka. Wtedy robimy go tak na krzyżyk i jest jeszcze wtedy krótsza. Myślę, że będzie fajna zarówno do jeansów, jak i spokojnie do tego żakieciku, nawet do sukieneczki. Beżowy to też bardzo uniwersalny kolor, więc myślę, że mi posłuży.
Tak, wansiki, moje wansiki, ale uwaga, nie wiem, o co chodzi w tych zakupach, chyba powinny być pod tytułem więcej beżu się nie da, bo proszę Państwa, vansy również wjeżdżają beżowe i to z podwyższeniem. Nie ukrywam, że bardzo skusiła mnie cena. Nie mogę teraz znaleźć rachunku, ale o ile dobrze pamiętam, to za te vansy dałam jakieś 400 koron, może nawet trochę mniej, więc bardzo fajnie, ale też bardzo podoba mi się to, jak wyglądają na nodze. W ogóle vansy są bardzo wygodne. Ja kupiłam sobie w zeszłym roku te niebieskie, śmigam w nich od wiosny i słuchajcie, jak ja kiedyś myślałam, że konwersy są wygodne, to ja nie wiem, gdzie ja miałam głowę. W ogóle Vans to jest inny wymiar buta, to są naprawdę komfortowe trampki. W konwersach zawsze miałam problem tutaj z tym zabudowaniem z przodu, bo one mają taką gumową wstawkę, że często mnie to gniotło w palce. Jak noga mi troszkę przypuchła, no to zawsze gdzieś tam te palce mnie bolały. Tutaj z racji tego, że jest to miękkie, skórkowe, no nie ma tego problemu i naprawdę fajnie się w tych butkach chodzi. I druga para w mega zniszczonym pudełku, ale to nic. To już nieco bardziej sportowe buty, bo o ile tamte mogę spokojnie założyć do sukienki, tak te niby mogłabym, ale chyba nie do końca jest to w moim stylu. To takiej najeczki, bardzo ładna jest ta neonowa zapiętka, która tu robi całą robotę. One też są bardzo komfortowe. Szaro-błękitno-białe. Nie wiem, jak będzie z ich utrzymaniem w czystości, bo no ja zazwyczaj jasne buty kupowałam takie materiałowe jak konwersy, żeby je po prostu wrzucić do pralki i mieć z tym święty spokój. Myślę, że Vansy mogłabym wyprać. Tak tutaj ta skóra jest taka śliska, no i nie wiem, raczej ich nie wrzucę do pralki, więc ciekawa jestem, jak się to będzie zachowywało na dłuższą metę. No i tak, proszę Państwa, to już wszystkie moje zakupy wyprzedażowe. Generalnie te ciuchy były naprawdę w bardzo korzystnych cenach. Wszystkie były przecenione o ponad połowę, więc żal było nie wziąć. I dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać, czy Wam się udało coś dorwać na wyprzedażach letnich. Pa, pa!